Jak wygląda konsultacja trychologiczna w Perfect Hair Clinic?
Konsultacja trychologiczna składa się z trzech zasadniczych części. Pierwszą z nich jest naprawdę obszerny wywiad. Żeby można było ustalić faktyczne przyczyny problemów trychologicznych każdego pacjenta, musimy zadać mu bardzo wiele pytań i uzyskać bardzo wiele odpowiedzi. Te pytania będą dotyczyć na przykład zażywanych leków, na przykład stosowanych środków pielęgnacyjnych, na przykład różnego rodzaju chorób, które w okresie ostatnich kilku, kilkunastu nawet miesięcy dotykały naszego pacjenta. Jakie są jego hobby, jaka jest jego praca, na czym polega, czy praca odbywa się w środowisku zanieczyszczonym, czy też nie, i tak dalej, i tak dalej. Tych pytań jest naprawdę bardzo dużo. Żeby ułatwić sobie nawzajem pracę w tym obszarze, po prostu jesteśmy prowadzeni w ramach tego dialogu przez precyzyjnie przygotowany kwestionariusz takiego wywiadu trychologicznego. Drugą częścią konsultacji trychologicznej jest trychoskopia, czyli analiza obrazu owłosionej skóry głowy, w szczególności jej obszarów problematycznych, z wykorzystaniem kamery trychologicznej, która pozwala nam przyglądać się temu wszystkiemu w dużym powiększeniu. Widzimy, jak wyglądają ujścia poszczególnych mieszków włosowych, zespołów mieszkowych, czy mamy tam do czynienia z włosami pojedynczymi, czy z mnogimi, czy występują jakieś stany zapalne, jak wyglądają naczynia krwionośne w tym obszarze. To wszystko są cenne dla nas informacje. W momencie, gdy jest wywiad, w momencie, gdy mamy <clears throat> trychoskopię i jej wyniki, jesteśmy w stanie wejść z pacjentem w dialog dotyczący tego, jakie środki terapeutyczne mogą być w jego przypadku zastosowane. Czy jesteśmy zmuszeni ograniczyć się do jednego tylko bardzo intensywnego zabiegu, na przykład zabiegu komórek macierzystych, czy też lepszym rozwiązaniem w sytuacji naszego pacjenta jest zastosowanie serii innego rodzaju zabiegów, czy to będzie mezoterapia, czy karboksyterapia, czy jakieś innego rodzaju terapie zabiegowe, które wykonujemy właśnie w seriach. Oczywiście istotnymi elementami dalej będą też Zastosowane ewentualnie środki pielęgnacyjne do pielęgnacji domowej, suplementacja, jeśli jest potrzebna, no i przede wszystkim farmakoterapia, ponieważ łysienie androgenetyczne, inne formy łysienia są chorobami, w związku z tym stosowanie środków farmakologicznych jest tutaj jak najbardziej naturalne i uzasadnione zarazem.
Czy do konsultacji trzeba się w jakikolwiek szczególny sposób przygotować?
Zasadniczo rzecz biorąc nie. Jedyna rzecz, na którą zwracamy uwagę naszym pacjentom, to to, żeby mniej więcej nie myć głowy przez dwadzieścia cztery godziny przed e, taką konsultacją. Żeby ten stan skóry głowy analizowany podczas trychoskopii rzeczywiście pokazywał e, sytuację taką, jaka ona jest, a nie świeżo po e, oczyszczeniu skóry. Nie jest rzeczą niezbędną przychodzenie na pierwszą konsultację trychologiczną z wynikami badań laboratoryjnych krwi. Jeżeli ktoś w miarę świeże takie wyniki posiada, to oczywiście mogą one być przydatne, ale bynajmniej nie jest to koniecznością.
Czym będzie dysponował pacjent po konsultacji w Perfect Hair Clinic?
Po zakończeniu takiej konsultacji każdy nasz pacjent ma przede wszystkim postawioną diagnozę. Określenia typu zaczopowane ujścia mieszków włosowych nie są diagnozą trychologiczną. Tutaj musi być jasno powiedziane, czy mamy do czynienia z łysieniem androgenetycznym, czy mamy do czynienia z łysieniem telogenowym. Jeżeli z łysieniem telogenowym, to na jakim tle? Czy jest to może współistniejące łysienie telogenowe z łysieniem androgenowym i tak dalej, i tak dalej. Czyli diagnoza precyzyjnie, zgodnie z zasadami medycyny postawiona. Po drugie, będzie dysponować jasnym planem dalszego postępowania, dalszej terapii, który to plan urodził się podczas wspólnego dialogu z pacjentem, czyli jest dopasowany zarówno do jego możliwości czasowych, jak i budżetowych.
Jaki jest koszt konsultacji?
Konsultacja trychologiczna w Perfect Hair Clinic kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych.
Jak umówić się na konsultację?
Żeby umówić się na konsultację, można przesłać do nas wiadomość przez specjalny formularz na stronie internetowej, wysłać do nas maila albo po prostu zadzwonić na numer recepcji, czyli siedem trzy trzy dziewięć dwa osiem dwa osiem dwa. Zapraszam!